Siemanko, witam was serdecznie w 9. odcinku, jeśli się nie mylę, z gry Casting of Frank Stone. Tu przed chwilą pokonaliśmy potwora, demona. Znaczy pokonaliśmy, podejrzewam, że pozbyliśmy się go na chwilę. A teraz mamy uciec z wiaty. Opuść podnośnik.
If I can get up there, that's my way out.
Tutaj jest... Aha, no tam nie mam potrzeby iść. Ale za kablem jak najbardziej. No, już się miałem pytać, czy długo jeszcze będzie się tak czołgać. Okej. Serio? Mogłem to obiec?
No, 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 it's here!
Znajdź części, tak? Okej, szukamy, szukamy. Coś musimy znaleźć gdzieś. O! Wracamy do generatora. Za daleko.
Okej. Mamy to.
It's coming! Shit! Fuck! No! It's coming!
Wow, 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 biegnij, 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 biegnij! Kuźwa. No dawaj, dawaj coś. Ale spieprzyłem. Linda została powieszona na haku przez Franka. Ale spieprzyłem. 8. rozdział.
Miss Castle.
It's been a long time, hasn't it? 20 years at least.
I don't keep track of years anymore.
Seems to be working out for you. Pretty spry for an old man.
I'm sorry, but we have to spare the pleasantries. There's almost no time at all. We need to talk.
Excuse me, just who are you exactly?
Yeah, why'd you come in swinging if you just want to talk?
You keep your lying mouth shut and mind your own business.
Sam.
Do I have to mind my own business too, or are you just talking to Stan's lying mouth?
Maddie, this is Sam Green, Sheriff of Cedar Hills.
Don't think you got much jurisdiction here, Pops.
Former sheriff.
Why are you here?
You know damn well why I'm here.
Well, <laughs> I must have forgotten.
Oh, <laughs> well, isn't that nice for you? Because I just can't seem to stop cleaning up after your little problem child.
Wait, are you talking about the film? Is he talking about the film?
Oh, it was a bad move coming here, Linda. That cursed thing should have stayed forgotten. Oh, it's gonna spell the end of this world. Maybe even every other.
Okay, Sam. You're not making a lot of sense. Are you sure you're okay? You're too old to be running around like a secret agent.
I'm in the best shape of my life. And everything I'm telling you is true. All of this is because of what happened back in Cedar Hills. What's happening then, right now. Don't you understand what I'm saying?
No, I'm sorry.
Just tell me you still have your piece of the film.
Yeah, I still have it.
And them?
We've all got our pieces.
Oh, thank goodness. <laughs> And at least I'm not too late.
But Augustine has made us all an offer.
And you turned her down, right?
We haven't committed to anything yet.
Okay. Okay. <laughs> Then we can work with this. Now, if we play our cards right, we might still have a chance to fix it.
Relacje, Sam.
Linda, what is this guy talking about?
The film strip you're carrying pieces of all around with you is part of a movie Linda made with her friends. With my son. But it's not just a film. It's a prison. Something far older. Something more powerful than anything humanity's ever conceived. It's pure, malignant corruption, and its hunger is unbounding.
Oh, okay, Sam. <laughs> Laying it on a bit thick, aren't you?
That's pretty rich coming from you, Mr. Stanford.
Hold on. You guys know each other?
<laughs> Unfortunately, I have been on the receiving end of the former sheriff's outlandish claims and dramatic interjections for quite some time now. <laughs> Dude is a walking mess. But I gotta hand it to you. You are looking better than the last time I saw you, yeah? Who's your guy?
Did this charlatan tell you how he manipulated my son and stole his piece of the film when Robert was in a very vulnerable place in his life?
I do my business on the level. I'm not out there sneaking around in the dark like some grubby little crook. Fuck this. I'm done with your shit, man.
Should we go after him?
Why don't you go keep an eye on Stan? I'll stay here.
All that stuff he was saying, is he for real?
I don't know. But I don't think anybody should be wandering off alone right now.
Huh? Was this locked before?
Idź <clears throat> za Stanem.
Hey! Hey, hold up a sec! Stan!
Ale dobra, on poszedł w tamtą stronę. To ja z ciekawości idę. Nie, żeby mnie te bibeloty teraz interesowały, bo już i tak ich nie zbiorę, więc...
Where'd he go? Why is this here?
No jak to zamknięte?
Huh. Stan! You want a bathroom break or something?
A, już sprawdzałem.
Stan! Oh God. The occult. <sighs> Just what I need.
Ołtarz. Swego rodzaju ołtarz, ale komu poświęcony albo czemu? Artysta wierzył najwyraźniej, że nawet najmroczniejsze z bóstw ma swoich wyznawców. Ale czego można by tu oczekiwać w zamian?
Wow, holy moly.
What the heck is this place? Whoa. Is someone actually in there? Who's in there? Looks like some sort of pattern.
Okej.
I really need to shut this thing down. Okay, that made something happen. That's good, I think. Hold on!
Okej.
I always knew every super rich asshole had a room like this in their house. Okay, we're cooking now. Two more of those ring thingies to go.
Aha, czyli muszę za każdym razem, jak rozumiem.
Just hang in there. I'm gonna get you out.
Okej, nie jakieś skomplikowane póki co.
Whatever happened to a good old-fashioned on-off switch? Okay, one more to go. Go me.
Znowu zmiana będzie, tak jest. <clears throat> Okej.
How are you doing in there? Oh, dumb question, Maddie. Why isn't anyone helping me? What the fuck is this thing? Shit, why is the alarm going off?
Okej, nie tu. Tutaj. Jedziemy. Maddie zdołała uwolnić energię w horologium. Uwolnimy, no właśnie. Nie pamiętam, jak ona się nazywała, ale mamy rozdział 10? Przegapiłem gdzieś 9 i 8?
Tu się nie da.
Are you all right?
Whoa.
What's wrong, young man?
Nothing.
Let me help you.
I'm fine. It's nothing.
But you look as if something's wrong.
I'm just looking for my dad. The sheriff?
The sheriff.
Yeah. Have you seen him?
Oh, well, yes.
Where?
Here and there, now and then. He does have a way of showing up in the strangest of places.
Wait, how long ago was he here? Just now or what?
It was more than a minute, less than a lifetime. <laughs>
<sighs> Sure. Okay, thanks.
The pleasure was all mine. I'll be sure to tell him you're looking for him.
A teraz ósmy?
Pretty sure they came down this way.
I wouldn't be sure of anything in this place. How did she get you here, Linda? What did she offer you?
Sorry, Sheriff. I think you still owe me some answers.
And how's that?
You're acting like a lunatic. Sneaking around? Attacking people? That's not the Sam Green I know.
People change over time.
The only time I ever saw you even close to this intense was when you caught Chris and Jaime and me at the mill.
Ah, yeah. I thought I was being too hard on you at the time. But knowing what I know now, I'm glad I broke your camera.
But you never broke our camera.
Well, of course
You're not okay, are you?
I'm getting old. Memory's not what it used to be.
What did you mean when you said all of this is because of Cedar Hills?
I said it's because of what happened in Cedar Hills.
What is it?
Nothing. Nothing. Find him all and gotta find him before his skies are folding in again and it's
Bierz gnata.
O Jezus! Przegapiłem. Spróbujesz jeszcze raz?
Take it easy. Whoa there. Sam, you don't seem okay.
We gotta find Augustine. Now.
I think you should take a minute.
I'll be fine. Now, are you gonna help me find Augustine, or are you just gonna get in my way?
I think I knew something was wrong before I got here. Guess I just wanted to see it for myself. I'll help you, Sam. Whatever Augustine's up to, I don't think it's good.
Okej, relacja.
Sam? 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 Hello? Sam!
No to chyba jestem nie tam, gdzie bym chciał. Niech zgadnę, tak jest, pyk. Tak, brakuje trzech.
This is certainly something.
Znaczy brakuje więcej, no ale przy odrobinie szczęścia to tylko trzy jeszcze mogę zdobyć. Koszulki. O, dwa pominięte. Koszulka z napisem Mordercza kopalnia. Wygląda na to, że Augustine dostała z drukami jakąś wersję z pomyłką. I co teraz włoży na siebie jej jednoosobowy fan klub na pokaz filmu. Ręka ten. Rekwizyt, sztuczna ręka, która była użyta przy kręceniu filmu. Oj. Kolejna laleczka, pielęgniarka.
Just when I thought things couldn't get weirder.
Łagodny dotyk.
Łagodny dotyk śmierci. Py, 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 py. <clears throat> Sally Smithson, której delikatna dłoń dostarcza dotyk śmierci. Idealne życie zostało jej skradzione, więc Sally snuje się teraz po korytarzach zakładu psychiatrycznego Crotus Pen. Jej umysł jest równie rozbity jak ci, którymi kiedyś się opiekowała. Teraz nie oferuje już pocieszenia, a jedynie obietnicę, że położy kres cierpieniu. Mrugnij raz, a możesz ją przegapić. Ona jednak nie przegapi siebie. Tak mi się wydaje, że to są w jakimś tam stopniu... Tym bardziej, że mam wrażenie, że kojarzę króliczka i to coś tego wieśniaka jako postacie właśnie z Dead by Daylight, czy jak to się da na DBD. No, coś tu do
Theater carnage blamed on sick flick. A screening of the film Murder Mill. Wait, this screening never happened. What is this?
O niedawne wybuchy masowej przemocy i niepokojów w kinach na terenie całego kraju oskarża się niskobudżetowy horror wywodzący się nie skądinąd jak z Cedar Hills. Ostatnia zbrodnia naśladowcza miała miejsce zeszłej nocy w Sacramento, gdzie po seansie morderczej huty doszło do masowej bijatyki, w której rannych zostało 13 osób, z czego trójka ciężko. Morderczą hutę nakręcono w nieczynnej hucie stali Cedar. Film doczekał się ogólnokrajowej premiery mającej skorzystać, jak twierdzą niechętni mu krytycy, na sławie miejsca, w którym seryjny zabójca Frank Stone popełnił ponad 20 lat temu swoje zbrodnie. Od dnia premiery podczas seansów dochodzi jednak wciąż do aktów przemocy, z którymi ostatnio miał miejsce w Sacramento. Tylko właśnie, tak jak powiedziała, przecież film nie był puszczany koniec końców. Brakuje jednej znajdźki.
Jest i ona, wadliwa lampa. Konstrukcja tej lampy jest ewidentnie wadliwa. A podwójna wtyczka niekompatybilna. Osobliwy przedmiot z pewnością nic, co znalazłoby się wśród typowej domowej dekoracji. Okej, wszystkie mamy zebrane. 7 na 10. Jako że mieliśmy zapis, a tu mamy ciąg dalszy historii, a i tak mamy 28 minut nagrania, to zakończymy sobie w tym miejscu odcinek. Ja was oczywiście serdecznie zapraszam na następne odcineczki, a póki co trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć!